Najnowsze badania nad spożyciem warzyw i owoców pokazują, że Polacy jedzą ich za mało. Obecnie duży dostatek i możliwość kupienia właściwie każdego owocu i warzywa przez okrągły rok paradoksalnie nie sprzyja poprawie nawyków żywieniowych Polaków. Światowa Organizacja Zdrowia oraz Instytut Żywności i Żywienia promują, aby jeść co najmniej 5 porcji warzyw i owoców. Zaznaczam co najmniej, bo im więcej, tym lepiej. Mówi się już teraz, że 7 i ponad 7 porcji warzyw i owoców byłoby idealnie i zgodnie ze zdrową dietą. Natomiast co oznacza jedna porcja warzyw czy owoców? Jedna porcja to około 80-100 gramów warzywa czy danego owocu. Musimy wyedukować społeczeństwo, żeby znało wartość warzyw i owoców, bo nie sztuką jest powiedzieć, że są zdrowe i musimy je jeść. Po pierwsze, warzywa i owoce to doskonałe źródło witamin i składników mineralnych. Możemy o tej grupie produktów powiedzieć, że są to produkty, które mają niską wartość energetyczną, a wysoką wartość odżywczą. I to jest ich ogromny plus, bo w wszelakich warzywach i owocach, szczególnie tych sezonowych, kryje się mnóstwo witamin, składników mineralnych, których to nie dostarczymy właściwie z żadnym innym produktem. Jak chcemy wspierać odporność i budować właściwie tą odporność, to nie sztuką jest sięgać po multiwitaminy, tylko właśnie sztuką jest jeść różnorodne warzywa i owoce. Kolejna rzecz to przeciwutleniacze. Przyprawy to jedno źródło przeciwutleniaczy, ale drugie to właśnie warzywa i owoce. I tutaj zależy nam na największej różnorodności, aby te warzywa i owoce były różnych kolorów, bo innych trochę przeciwutleniaczy dostarczą nam ciemno-bordowe buraki, a trochę innych czerwone truskawki, czy zielone warzywa takie jak szpinak, roszponka, rukola, natka pietruszki czy szczypiorek. Stąd tak ważna jest ta ogromna różnorodność. Co robią te przeciwutleniacze? Przede wszystkim niszczą wolne rodniki, hamują proces starzenia, ale też łagodzą stany zapalne, co jest szczególnie istotne w okresach infekcyjnych, ponieważ będą chroniły nam trochę przed tymi infekcjami albo pomagały nam lepiej te infekcje przechodzić. Warzywa i owoce to także źródło wody i błonnika. Tutaj szczególnie trzeba zwrócić na to uwagę, ponieważ spożycie odpowiedniej ilości warzyw i owoców pomaga nam w prawidłowej pracy przewodu pokarmowego. Jak analizuję jadłospisy pacjentów, którzy skarżą się na zaparcia, to widzę, że dużym problemem jest właśnie nieodpowiednia ilość tych warzyw, owoców, ale także wody. Natomiast co jest taką barierą, dla której Polacy tych warzyw i owoców nie spożywają?
Uważam, że przede wszystkim nasza kuchnia polska, to znaczy ona z natury nie jest kuchnią, która jest jakaś bardzo bogata w warzywa i owoce. Nam kuchnia polska kojarzy się jednak z mięsem, z ziemniakami i drobną ilością surówki. Więc to jest jedna z barier, czyli ta, myślę, kuchnia tradycyjna. Wiele też osób do końca nie wie, co z tych warzyw zrobić, więc właściwie dla ułatwienia pomija ten składnik w swojej diecie. Też jest takie przeświadczenie, że warzywa są po prostu niesmaczne, a tutaj ogromna rola jest, żeby pokazać, jak one są smaczne, jak ogromną wartość do naszej diety wnoszą. Więc tutaj takich barier trochę jest. Kolejna jeszcze sprawa, która mi się tutaj nasuwa, to ekonomia. My też dużo o tym mówimy i czasami pacjenci skarżą się właśnie, że warzywa czy owoce są drogie. A tutaj kluczem jest sięganie po te warzywa i owoce sezonowe, kiedy one są w najlepszej cenie i też w najwyższej wartości. Też często barierą taką do spożycia warzyw i owoców jest fakt, że jesienią i zimą jest ich mniej. Natomiast z mojego punktu widzenia każda pora roku ma wielobarwne i bogate warzywa i owoce, tylko trzeba się nauczyć korzystać właśnie z tej sezonowości. Mrożonki w okresie jesienno-zimowym są doskonałym źródłem właśnie warzyw i owoców, ponieważ te surowce są zbierane w momencie ich najwyższej wartości, kiedy też są one najtańsze, a sposób mrożenia jest najlepszym, najdoskonalszym, żeby zatrzymać te smaki lata. Myślę, że też trochę odchodzi się już od takiego przerabiania warzyw i owoców i to by też trochę sprzyjało w większym spożyciu ich, bo uważam, że gdybyśmy wrócili trochę do korzeni i zaczęli więcej robić przetworów, chociażby kiszonych ogórków i kiszonej kapusty, no to wtedy mamy tanie warzywa swoje w okresie jesienno-zimowym. Zatem jak pomóc społeczeństwu, żeby poznało te warzywa i owoce i żeby więcej ich jadło? Jak dla mnie to należy zaczynać od samego początku, czyli przede wszystkim edukować dzieci najmłodsze, pokazywać im wartość tych warzyw i owoców i robić to w sposób taki fajny, ciekawy, interesujący. Moim pomysłem na to są przede wszystkim warsztaty żywieniowe dla dzieci, które edukują, bawią, uczą i w ten sposób płynnie dziecko nabywa już od małego tej potrzeby jedzenia warzyw. Dla dzieci starszych fajnie jest robić warsztaty kulinarne, gdzie one są, te dzieci włączane w czas tego szykowania tych posiłków i kiedy te warzywa są też tam obecne, no to one w sposób naturalny później po nie sięgają. Więc tutaj musimy dbać o tych najmłodszych. Fajnie jest też promować warzywa i owoce w wszelakich portalach internetowych, czy też w telewizji, kiedy są programy kulinarne, po to, żeby pokazać ludziom, co z tych warzyw i owoców można zrobić. Nie każdy chce sięgać po przepisy z internetu. Czasami obejrzenie takiego materiału jest prostsze, bo pokazuje dokładnie etap jeden po drugim, jak dany posiłek warzywny przygotować.
Uważam, że ogromna jest w tym siła wielu specjalistów, dietetyków, po to, żeby promować nasze rodzime warzywa i owoce, aby ta dieta Polaków była zdecydowanie bardziej różnorodna. Badanie Kantar, które analizowałam na temat spożycia warzyw i owoców w naszym społeczeństwie, pokazało mi kilka takich ciekawostek, które mocno mnie zainspirowały. To znaczy pokazuje to, jak wyglądają śniadania Polaków, bo widziałam też zdjęcia tych śniadań i to, co się bardzo rzuca w oczy, to to, że te śniadania są z reguły kanapkowe, do czego nie muszę się przyczepiać, ale gdyby przy tych kanapkach była spora porcja warzyw, był pokrojony cały ogórek, był pokrojony cały pomidor albo kilka rzodkiewek, do tego jakieś liście sałaty czy kiełki, to te kanapki zupełnie wyglądałyby inaczej. Natomiast na chwilę obecną z reguły jest to 1-2 plasterki, gdzie ciężko uznać to jako porcję. Przypominam, że porcja to 80-100 gramów, więc to jest mniej więcej pół pomidora takiej średniej wielkości, a 1-2 plasterki to jest naprawdę znikoma ilość. Jeśli chodzi o przekąski, tutaj też mam trochę do zarzucenia naszym nawykom żywieniowym, ponieważ najczęściej Polacy sięgają po słodycze, po batona, po drożdżówkę, coś, co jest szybkie i zaspokaja ten taki nagły głód. Warto tutaj przekonywać ludzi, że tak samo szybko można kupić batona, ale tak samo szybko można kupić jabłko czy gruszkę, czy wykonać w domu smoothie czy koktajl, który potem możemy zabrać sobie do samochodu, do pracy, czy dać dziecku do szkoły. Jeśli chodzi o obiady, to tutaj najbardziej widać te nawyki żywieniowe Polaków związane z tradycyjną kuchnią polską. Czyli jest fura ziemniaków, jest sztuka mięsa i jakaś mikroskopijna ilość surówki czy warzyw gotowanych. Trzeba tutaj uświadomić i pokazać, jak powinien właściwie wyglądać taki talerz obiadowy, co oznacza, że żeby uzmysłowić Polakom, że popełniają jednak błędy. Oczywiście wiem, że z dnia na dzień tego nie zmienią, ale jeżeli stopniowo będziemy to robić, to za kilka lat te wyniki badań nad spożyciem warzyw i owoców będą wyglądały inaczej. A wracając do obiadu, jak powinien taki posiłek obiadowy wyglądać wizualnie? Połowę talerza powinny zająć warzywa. Nie musi być to jedna ta sama surówka. Może to być prosta surówka z marchwi, ale też porcja warzyw ugotowanych. Natomiast druga połowa dzielona na kolejne połówki to tutaj drobna ilość ziemniaków i porcja mięsa. Zauważmy, że od najmłodszych lat trochę dzieciom zakorzeniamy, że ważniejsze jest mięso niż warzywa. Na pewno wielu z nas słyszało taki tekst przy stole rodzinnym, przy obiedzie, kiedy mówi się do dziecka, które grymasi przy stole, żeby zjadło chociaż to mięso dokończyło. A nie mówi się o tym, dobrze, zostaw resztę, a zjedz warzywa. I to pokazuje, jakie mamy przeświadczenie o tym, co jest zdrowe, a co nie. Nie sprowadzam tego do tego, że mięso jest niezdrowe, natomiast nie mamy niedoborów białka w diecie, zarówno osób dorosłych, jak i dzieci, a zdecydowanie bardziej brakuje w nich warzyw. Więc jeżeli dziecko grymasi przy stole, To lepiej powiedzieć zjedz chociaż surówkę i możesz odejść od stołu, niż koniecznie skończ to mięso. To taka uwaga, myślę, dla rodziców. Jeśli chodzi o nawyki żywieniowe Polaków, takie kolacyjne, to często niestety jest powtórka ze śniadania. To znaczy, że najczęściej pojawiają się kanapki z mikroskopijną ilością warzyw. Ja z własnego doświadczenia, analizując jadłospisy pacjentów, widzę, że główny problem jest taki, że ludzie nie wiedzą, co mogą zjeść na kolację i najszybsze, najprostsze to są kanapki, a według mnie propozycji jest mnóstwo. W okresie takim letnio-wiosennym fajnie jest sięgać po większą ilość warzyw i jeść różne sałatki z sezonowymi ogórkami, pomidorami i dodatkiem na przykład mięsa, ryby czy sera twarogowego, czy sera feta. Natomiast takim rozwiązaniem jesienno-zimowym, kiedy te surowe warzywa są może trochę mniej smaczne, to korzystajmy z sezonowości, czyli wtedy sięgajmy po pieczone buraki z dodatkiem jakiegoś sera. Możemy robić też zupy krem. Zupy krem są doskonałą formą przemycenia warzyw sezonowych, bo możemy korzystać zarówno z mrożonek, jak i warzyw korzeniowych, czyli możemy zrobić krem z buraka, krem z marchewki, który będzie świetną porcją warzyw na kolację, będzie ciepły, no i będzie dodatkowo nas sycił i poprawiał zdrowotność całego naszego dnia takiego żywieniowego. Podsumowując, wyniki badań nie są zadowalające, natomiast myślę, że mamy mnóstwo płaszczyzn, na których możemy podziałać i specjaliści powinni o to szczególnie zadbać i warto jest promować jedzenie sezonowe, sezonowych warzyw i owoców, po to, aby zachować zdrowie nas wszystkich. Dlatego zachęcam do tego, aby jeść więcej warzyw i owoców.